O! Witajcie! Nie robię ostatnio filmików, bo jakoś mnie te filmiki rozpraszają i psują mi rytm dnia. Ale postanowiłem zrobić teraz jeden, bo trochę się zmieniło. Kopalnia, która była kopalnią bez nazwy, teraz jest kopalnią z nazwą. Nazywa się Wilu Mine, ponieważ nasz przyjaciel Witek wziął ślub ze swoją dziewczyną Ludką. No i na ich cześć jest kopalnia Wilu Mine. A poza tym tak, 4,5 metra głębokości mamy w tej chwili. Woda gruntowa podchodzi tak mniej więcej na głębokość metra, więc można ją wiadrem metalowym wyciągać z góry, tak jak ze studni. No i w związku z tym postanowiłem użyć tej wody do płukania próbek z działki. Także udało mi się podłączyć highbankera. No i zaraz zobaczymy, jak to wszystko teraz funkcjonuje. A, i słyszałem jeszcze, że mamy młodych widzów. Kuba, jesteś tam? A, jesteś. Cześć, Kuba. No właśnie. No więc tak właśnie, tutaj przesiewamy teraz materiał. Jestem na takim miejscu, w takim miejscu, gdzie skała macierzysta wystaje tutaj dosyć, dosyć płytko. Także podążamy za tą skałą macierzystą. No i między dużymi kamieniami coś tutaj leży. Tego złota nie jest jakoś bardzo dużo, ale trochę jest. Robimy takie bucket testy. Bucket test, takie wiadro. To wiadro, ono ma 5 galonów. Wydaje mi się, że to jest koło chyba niecałe 25 litrów. No ale ja je ładuję ziemią przesianą przez sito pół mesz. Pół mesz to jest... No dobra, pokażę wam. To jest pół mesz. To oznacza, że ma na jeden cal kwadratowy, cal to jest 2,54 cm, czyli na cal kwadratowy ma 4 otwory. Czyli tak naprawdę jeden otwór jest średnicy mniej więcej pół cala. No to już takie małe pikery mogą przejść. No a jakby były ewentualnie jakieś samorodki, no to zatrzymają się na sicie. No ale potem to te kamienie, które zostają tutaj, to skanuje się wykrywaczem metalu na wszelki wypadek.
No i taki przesiany materiał, wiadro prawie całe materiału przesianego do pół mesz waży 25 kg, jeśli materiał jest suchy. No tu jest akurat suchy materiał. Więc ja ładuję je tak, żeby miały dokładnie 25 kg. No i to jest 10. wiadro. Więc znoszę na dół 10 wiader i przepłuczemy 10 wiader. 40 wiader to jest tona, czyli 10 wiader to jest 250 kg, czyli 1/4 tony. No to już jest w miarę reprezentatywna próbka. Bo to już, no bo zawartość złota w tym materiale podaje się w gramach na tonę zazwyczaj. W związku z tym, jeśli przesiejemy i przepłuczemy ćwierć tony, no to wystarczy to pomnożyć razy 4 i jeśli to złoto jest tutaj w miarę homogeniczne, rozłożone równomiernie w tym żwirze, no to wtedy możemy mieć wartość gramów na tonę orientacyjną. Szacuje się, że od pół grama na tonę można otwierać kopalnię taką placer mine z maszynami. No my nie będziemy tutaj tego robić, ale jak otwierają kopalnię taką teraz przy tej cenie złota z maszynami, to pół grama na tonę to jest grade, który jest wystarczający. Od 5 gramów na tonę już się opłaca otwierać kopalnię w litej skale, czyli gdzieś tam podążać za żyłą złota, kuć w twardej skale i te żyły nie są zazwyczaj bardzo szerokie, więc to bardzo wąski tunel trzeba pod kątem zwykle tam koło 60 stopni w dół kuć po prostu w twardej skale. No to taką kopalnię szacuje się, że opłacalność wystarczająca, znaczy wystarczający grade jest 5 gramów na tonę, żeby taką kopalnię otwierać. No to zobaczymy, jaki grade jest tutaj. No do dzieła. Więc Wilu Mine, wspomniana Wilu Mine, żeby nie było, że jest, żeby nie być gołosłownym, tak się nazywa kopalnia. Jest teraz wyposażona w obieg zamknięty, a w zasadzie półzamknięty. A chodzi o to, że nie mamy tutaj wody. No więc wykopałem takie dwa stawy. Tutaj jest pobór wody. O, właśnie widać, że woda się skończyła, bo niestety w tym układzie są straty wody, które są głównie spowodowane tym, że woda gdzieś tutaj na bokach folii wsiąka w ziemię, albo jak leci z highbankera tutaj w dół, to wsiąka w glebę. Tutaj teoretycznie wykopałem taki rowek i ta woda wraca z powrotem do pierwszego basenu. Ale jak widać, to nie jest wystarczająco. No ale mamy wodę gruntową w szybie.
Zainstalowałem tam pompę zanurzeniową. No i włączmy ją. Zobaczymy, jak to będzie. Więc teraz pompa zanurzeniowa po pierwsze wyciąga nam wodę z szybu, co jest dosyć dobrym rozwiązaniem, dlatego że nie musimy już wyciągać tego wiadrami ręcznie. W zasadzie ja nie muszę, nie wiem czemu mówię w liczbie mnogiej. No i tutaj tym wężem dolewa nam się woda do basenu ostatniego, gdzie jest przefiltrowana. To wiadro jest wyposażone w dziury, jeszcze dodatkowo jest owinięte taką folią, taką siatką drobną, żeby do tego intake hose'u nie dostawały się różne zanieczyszczenia. To nie jest problem, że to pójdzie do pompy. Pompa jest przystosowana do pompowania takiej brudnej wody. Natomiast dziurki w highbankerze, które tam są w tych rurkach, po prostu się blokowały. Takie mamy doświadczenia z zeszłego sezonu z Pawłem i z Sokołem i z chłopakami. A kiedyś z Martą też w rzece płucząc niestety złapaliśmy tym intake hose'em małą rybkę i ona się przez całą pompę dostała aż do highbankera, no i było nam bardzo przykro. Więc teraz owijam to wiadro drobną folią. No i ten dodatek wody powoduje, że mamy wystarczająco dużo wody w układzie. Woda idzie do highbankera. Tam są dwie płucznie. Dodatkowo jest wyposażona w tak zwany miner's moss, czyli to wyłapuje już wszelkie drobiny, których highbanker nie wyłapie. No tutaj spada przefiltrowany, znaczy tu spada materiał odsiany, który jest już niepotrzebny. Potem na koniec dnia trzeba ten materiał łopatą usunąć, żeby było miejsce gotowe na następny dzień. A ponieważ ten materiał, który mamy, tam jest dosyć dużo zanieczyszczeń, to zainstalowałem taką rynnę wyposażoną w trzy takie filtry, wyciągane ramki po prostu obite taką drobną siatką. No i te filtry trzeba będzie dosyć regularnie czyścić. No dobra, to zobaczmy, jak to działa w takim razie. Potrzebny jest trochę szybszy bieg do tej zabawy. No i dobra, materiał jest przygotowany. Mamy tutaj 10 wiader przesianych przez sito pół mesh. Czyli to jest 250 kg materiału, który, miejmy nadzieję, zawiera złoto. No dobra, zobaczymy, jaki będzie rezultat tej zabawy.
No, przepłukałem to 250 kilo, ale jest sporo rzeczy do poprawy, bo w tej ziemi jest dużo takich malutkich kawałków korzeni. Więc po pierwsze bardzo szybko blokują te małe sita, te małe oka w sitach. No i woda przelewa się bokami, a ponieważ ja tu jestem sam, to nie mogę w tym samym czasie czyścić sit i wrzucać materiału na highbankera. Więc po prostu musiałem usunąć te sita, no co spowodowało, że z kolei zasyfiona woda dostawała mi się do drugiego zbiornika. W związku z tym tu mam teraz takie o piękne bagno. No i to powoduje, że z kolei pompa już zasysa brudną wodę z tymi wszystkimi takimi różnymi kawałkami. No a to z kolei blokuje to sito. W związku z tym materiał spada tutaj nie do końca przepłukany, bo ja to przesiałem przez sito pół mesz, no to wygląda na to, że te oczka są mniejsze. W związku z tym część z tych kamieni wypadła. No ale to by nie było nic w tym złego, tylko że ten materiał nie jest do końca przepłukany. Więc boję się, że tutaj mamy duże straty. Tu mogło zostać w tym złoto. Sprawdzę to przy pomocy patelni jutro, ale muszę mieć wodę. No i kolejny wniosek jest taki, że trzeba to robić rano, w momencie kiedy szyb jest pełny wody, no bo teraz już nie miałem wystarczająco wody, żeby dolewać i wypompowałem całą wodę z szybu, a przydałoby się jej więcej, więc to trzeba robić. Trzeba zbierać materiał tutaj i po prostu rano, pierwszą rzecz rano to przepłukiwać. Także trochę rzeczy do poprawy, no ale mam tutaj clean up, przepłuczę to i zobaczymy, co tutaj jest w tym z tych 10 wiader. Straty materiału tam na tym naszym obiegu półzamkniętym dosyć duże były, więc przypuszczam, że trochę złota poszło bokiem, ale zobaczmy, co z tych 10 wiader tutaj się udało. Przepłuczemy to. Akurat jestem nad jeziorem, tu są dosyć duże fale. I tak jedną ręką, ale może się uda. Zobaczymy, co tutaj będzie. Dobra, znalazłem sobie tutaj trochę spokojniejsze miejsce, bo te fale jednak mi dokuczały. No, trochę czarnego piasku tutaj jest. Ale pytanie, czy jest trochę złota? Chyba że ktoś skupuje gdzieś czarny piasek. To byłoby coś.
No i tak, trochę ten czarny piasek przepłukałem. Jakieś złoto tutaj jest. Ale to jest 10 wiader. To jak na 10 wiader to nie jest to za dużo. Tu nawet nie będzie pół grama. To jest dużo mniej niż wcześniej znalazłem tylko patelniami płucząc, więc myślę, że mam gdzieś duże straty na tym highbankerze. Może bokiem mi gdzieś spadają te kawałki. No nic, będę musiał przeprowadzić jakieś śledztwo, gdzie to złoto znika. No albo to takie miejsce, no być może jeszcze nie jestem na przykład wystarczająco głęboko. Zobaczymy.